W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc trudzonemu krzepiącym słowem. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć spór ze mną? Wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. Oto Pan Bóg mnie wspomaga. Któż mnie potępi? Moi kochani, zwróćcie uwagę na ten opis, który przed chwilą przeczytałem, skutków słuchania Pana Boga. Sługa Jahwe, który zapowiada Chrystusa, zgodził się na to, żeby Pan Bóg mu otworzył ucho i skutkiem, jak tu jest wyraźnie napisane, tego słuchania Pana Boga jest podanie swojego grzbietu bijącym i policzki rwącym brodę i nie zasłonięcie swojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg przez to słowo, które przemawia do sługi Jahwe, pozwala mu wchodzić w trudne doświadczenia. I on nie cofa się przed tymi cierpieniami, które w jakiś sposób chcą go zniszczyć, dlatego że jego uwaga cały czas jest skupiona na Panu Bogu. I wiemy z historii zbawienia, że tak jak tutaj jest to wskazane, ostatecznie Pan Bóg przeprowadził swojego Syna przez całą mękę. I przez całą mękę w opisie Jezusa nie możemy uchwycić ani jednego momentu, kiedy Pan Jezus by się uskarżał. Jego uwaga nigdy nie odwraca się od tego, aby iść za Ojcem, ażeby wsłuchiwać się i realizować miłość i zbawienie, które właśnie ma wykonać. I to jest jeden z bardzo przekonujących dowodów o tym, że Chrystus jako Bóg wchodzi w mękę. Kto byłby w stanie tak wejść w cierpienie wewnętrzne i te zewnętrzne i ani moment się nie zatrzymać, nie zawahać, ale iść do końca aż do zmartwychwstania. Pan Bóg przez udzielanie nam Ducha Świętego zaprasza nas, abyśmy za Nim kroczyli, powstawali z naszych upadków i w swoim życiu odtwarzali Jego drogę, Jego drogę ku wieczności, ku życiu wiecznemu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.